Zacznij od czegoś lekkiego i krótkiego. Gdy idziesz pobiegać pierwszy raz, nie zaczynasz od dziesięciokilometrowego biegu. Nie musisz zaczynać od książki, która ma trzysta, czterysta stron. Nic się nie stanie, jeżeli pierwszą twoją książką będzie szesnastostronicowa kamizelka. Czytaj to, co naprawdę chcesz. Na przykład nie lubisz książek detektywistycznych, to nawet jeżeli dałbym ci psa Baskervillów, nie przekonam cię do czytania. Rób sobie krótkie sesje. Tak samo jak z ćwiczeniami fizycznymi, tak samo i z jakąkolwiek aktywnością umysłową bardzo łatwo się wypalić. Tu znajdziesz dziesięć minut, tam znajdziesz dziesięć minut, a wiele takich małych sesji może się złożyć tak naprawdę na więcej czasu czytania niż jedna dłuższa. Możesz czytać przed snem, będąc z psem na spacerze, siedząc na kibelku. Zrób zapas książek. Nie mieć zapasu książek to jak pójść do lodziarni, a tam by był tylko jeden albo dwa smaki i problem jest w tym, że nie masz ochoty na żaden z nich. Są sklepy z tanimi książkami, są antykwariaty, sklepy internetowe. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału i obserwowania konta na Instagramie, obydwa o nazwie Książki z kosza.